Lato z Wiedmiłą. Ta-da-da! I znowu ja. I mamy dziś sobotę, dwudziestego ósmego czerwiec dwa tysiące dwudziestego piątego i pytanie dnia. Jaka lekcja z dzieciństwa pozornie bez znaczenia okaże się niespodziewanie pomocna tego lata w Twoim dorosłym życiu? I do wyboru jeden, dwa, trzy. No zastanówcie się, kochani, jaka też lekcja z dzieciństwa może się przydać. I w tym kontekście sobie weźcie, że ta historia z dzieciństwa, ten jakiś moment, może sekunda, dzisiaj w dorosłym życiu przyda się to doświadczenie. No to patrzymy. jeden, dwa, trzy, jeden. Ogród. Karta ogród, czyli przebywanie wśród ludzi. Co tu mogło być w dzieciństwie? Czyli coś, co sprawiało, że jesteś w gronie ludzi i te doświadczenie z przebywania. Może to radzenie sobie z stalkerami w szkole. Może to cierpliwość dbania o coś, co wymagało stałej uwagi, na przykład opiekowanie się czymś, tak? Jakimś domowym ogródkiem, albo jakąś roślinką, albo na przykład kryształy robiło się na chemii. To może coś z tego. Albo opiekowanie się zwierzakiem i, i nagle pojawi się jakiś zwierz w twoim życiu i trzeba będzie się nim opiekować i sobie przypomnisz tamte chwile. Yy, to też znaczenie, że razem można więcej, bo tu mamy grono ludzi, tak? Yy, co jeszcze mogłoby być? Tutaj jeszcze może być lekcja występowania publicznego. Czyli być może gdzieś robiłeś jakieś recytacje wierszyków, brałeś udział w jakiejś akademii, brałeś udział w konkursach. To to doświadczenie może ci teraz pomóc. Przypomnisz sobie. Ale pamiętaj, by przypomnieć sobie też te negatywne rzeczy, które cię wtedy czegoś nauczyły. Że lepiej na przykład się nie wychylać dla niektórych. Taka lekcja mogła być. A dla innych trzymaj swoje zdanie w sekrecie i dopiero wyskocz jak bomba z tym. Bo na przykład coś powiedziałeś koleżance, bo tutaj jest grono ludzi i poszło dalej jako plotka, rozniosło się i wyśmiano ciebie, albo ktoś ukradł twój pomysł. Zastanów się. Grupa ludzi, społeczeństwo, razem, ogród, czyli pilnowanie, dbanie, być może opiekowanie się czymś. Okej, dwa.
Trumna. Oj, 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 jaka poważna karta. Ona przewa-, przeważnie wiąże się z jakimś zakończeniem, transformacją, czymś, co nam nie służy. Ale jaka lekcja z tego wychodzi? W dzieciństwie mogłeś doświadczyć sytuacji, która wymagała pożegnania się z kimś lub czymś, co było dla ciebie ważne. Mogła to być jakaś ukochana zabawka, która się zepsuła, przeprowadzka, rozstanie z przyjaciółmi, czy utrata zwierzątka, no bo tak też mogło i być. Yy, tutaj też radzenie sobie z żalem, tak? Gdzieś musiałeś sobie poradzić. Akceptacja pewnego etapu w życiu, no bo nie mogłeś nic na to poradzić. Jak sobie wtedy z tym radziłeś? Yy, umiejętność opuszczenia tego, co już minęło. I w dorosłym życiu ta bolesna lekcja może być pomocna w obliczu zmian, niepowodzeń czy konieczności zakończenia pewnych projektów czy realizacji. Dzięki temu doświadczeniu będziesz w stanie przejść przez trudne momenty z większą siłą, świadomością, że po każdym końcu następuje początek. Ale to też może być lekcja transformacji, że zakończył się jakiś etap w twoim życiu i nagle musiałeś stać się dorosły, zacząć o sobie decydować. Nie było łatwo, ale się dało. Albo że z brzydkiego kaczątka przerosłeś w łabędzia. I teraz już wiesz, jak się czułeś, jak byłeś brzydkim kaczątkiem i nie dasz sobą pomiatać w dorosłym życiu, bo będziesz pamiętał to, co ci mówili, jak cię gdzieś tam kiedyś może i gnębili, a w tej chwili nie dasz się. W tej chwili może zobaczysz kogoś, komu to robią i pomożesz. Kto to wie? Trzy. Bukiet. I co ta karta bukietu nam może powiedzieć? Bukiet to jest radość, piękno, prezenty, docenianie małych przyjemności. I jaka lekcja z dzieciństwa mogła tutaj mieć wpływ, a teraz wypłynie? Być może w dzieciństwie nauczyłeś się cieszyć z małych rzeczy, dostrzegać piękno w codzienności, doceniać proste przyjemności. Może to było zbieranie polnych kwiatów, albo już zacząłeś interesować się jakimiś ziołami, samodzielne rysowanie obrazków, celebrowanie urodzin z najbliższymi, czy też jakieś beztroskie chwile zabawy. Ta lekcja mogła nauczyć cię wdzięczności, umiejętności znajdowania radości nawet w trudnych chwilach. W dorosłym życiu, w obliczu stresu czy wyzwań, ta zdolność do dostrzegania pozytywnych aspektów i celebrowania drobnych sukcesów może okazać się bezcenna. Lekcja optymizmu w ciężkich czasach. Wszyscy gdzieś tam się smucili, że coś się dzieje, a ty byłeś tą osobą, która stwierdziła, no ktoś musi trzymać fason. I pocieszałeś inny. Lekcja pocieszenia. Co jeszcze mogło być z dzieciństwa? Mm.
Pokazanie innym, że dajesz sobie radę. I teraz też to możesz wykorzystać. A życzę cudowności i przypominam, na hasło Lato z Wiedmiłą otrzymujesz rabat na prywatną wróżbę, jeśli takową chcesz. A kontakt do mnie jest w opisie do filmu.